Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Widzicie po tytule, testuję kolejną nowość, a tak naprawdę nowości, czyli serię, którą wypuścił Stysio z WIBO. Jak wiecie, Stysio wypuścił całą kolekcję, ja tej całej kolekcji nie mam. Zdecydowałam się na trzy produkty, choć myślę, że może jeszcze po coś wrócę. Już Wam pokazuję, na co się zdecydowałam. Zdecydowałam się na dwa rozświetlacze, bo ja wiecie, uwielbiam błysk. I zdecydowałam się oczywiście na paletkę. W kolekcji jest jeszcze baza, jest jeszcze... Co tam jeszcze jest? Baza na pewno, tu rzęsy sztuczne i pomadki. Więc ja na początek <laughs> zabrałam sobie to, co na pewno będę używać, no a może potem skuszę się na coś innego. No i może zacznijmy od tego, co ja tutaj mam. Właśnie, klasyczny rozświetlacz do twarzy, który pozostawia na skórze błyszczącą taflę w uniwersalnym kolorze. Jeśli oglądaliście filmik Stasia, to on wszystko tam super tłumaczył, więc tam Was też odsyłam. A drugi to jest drobinkowy rozświetlacz do twarzy pozostawiający efekt mokrej skóry. Ogólnie ja już sobie użyłam tych rozświetlaczy, nie będę Wam tutaj ściemniać. I one są przepiękne. Jak widzicie, może kolory są dość do siebie zbliżone, ale właśnie tak jak jest z tyłu na opakowaniu, ten pozostawia taki efekt mokrej skóry i on jest taki bardziej brokatowy. On nie ma po prostu bazy, tutaj widzicie, błyszczy, ja tutaj mam plamę po podkładzie. On nie ma po prostu bazy kolorystycznej, więc on Wam daje sam błysk. Natomiast ten jest klasycznym rozświetlaczem, który pozostawia taką błyszczącą taflę. On wygląda tak na palcu. O, i tutaj tak na skórze. Są piękne. Zaraz Wam to udowodnię, bo zaraz je nałożę na swoje policzki. Jak widzicie, tutaj mam bronzer, mam trochę różu. No i nałożę sobie ten klasyczny do twarzy. Spójrzcie. Widzicie to? Uwielbiam ten efekt. Te rozświetlacze kosztują 35 zł, więc uważam, że jak na gramaturę 10 gram i efekt, który dają, nie ma co się zastanawiać, trzeba lecieć po prostu i kupować. Popatrzcie. Widzicie to? I najlepsze jest to, że on mnie nie przyciemnia, pięknie błyszczy w świetle i wydaje mi się, że on będzie pasował naprawdę każdej karnacji. Dla zwiększenia efektu mogłabym jeszcze dać Glow God, ale myślę, że nie będę aż tak szaleć, chociaż może troszkę tutaj na samą górę. Czy Wy to widzicie?
Naprawdę, te rozświetlacze to jest istna petarda. No ale dobra, mamy rozświetlacze, każdy z nich kosztuje 35 zł. Pokazywałam Wam, że mamy też paletę Classy or Sassy. Bardzo fajna nazwa, bardzo fajnie przemyślana jest ta paleta, bo jak widzicie, możecie wykonać albo classy makijaż, albo sassy. Więc naprawdę szacun Stasiu, bardzo mi się podoba ta paleta, jest naprawdę cudna. Jest to paleta kartonikowa, ona kosztuje 60 zł. No i właśnie w środku mamy 15 cieni. Też Stasiu mówił, że ze względu na panującą sytuację na świecie, tutaj, żeby nie otwierać tego opakowania, mamy swatche, tak naprawdę odpowiedniki wszystkich kolorów. I muszę powiedzieć, że naprawdę są w miarę, jak na druk i na to, że ciężko oddać kolory, są w miarę 1 do 1 właśnie oddane, więc super. Ja myślę, że dzisiaj wykonam taką wersję makijażu bardziej classy, ale tej sassy na pewno na kanale nie zabraknie, więc bardzo serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do obserwowania, żeby nie ominąć żadnego odcinka. Słuchajcie, mamy też lusterko w tej palecie, więc super. Ja się do Was zbliżam, no i zaczynamy makijaż. Słuchajcie, jestem w kolekcji Stasia, tak jak Wam mówiłam, jest również baza, która podobno jest bardzo podobna do tej bazy P. Louise. Ja ani tamtej, ani tej nie mam, choć bardzo właśnie się nad tą bazą zastanawiam. Ale nałożyłam sobie bazę z Afektu i teraz zagruntuję sobie tą powiekę tym cieniem Undress Me. Mamy też cień X-Bones, to jest biały, biały cień. Ja nie chcę takiego białego, ten właśnie Undressed Me jest taki bardziej beżowy i właśnie nim sobie tutaj ujednolicę i zagruntuję moją bazę. W ogóle w palecie mamy bardzo fajne konsystencje i wykończenia cieni. Na przykład ten Blinding Lights jest naprawdę taki bardzo mokry, taki plastyczny, taki trochę żelkowaty. Mamy cienie matowe oraz mamy piękne folie. Naprawdę paleta według mnie jest mega przemyślana. I dobra, teraz sięgam po Unseen, czyli ten taki ciepły brąz i właśnie nim zaznaczę sobie zewnętrzny kącik. I całe załamanie powieki. Jak widzicie, cienie są naprawdę super napigmentowane. Ja sobie tutaj tak miziam i rozcieram, a naprawdę pigment jest solidny. Ok, teraz sięgam po ten ciemniejszy brąz, czyli brownie, i sam zewnętrzny kącik będę sobie tutaj zaznaczać. I tym brownie też pociągnę na dolną powiekę w zewnętrznym kąciku.
Naprawdę jestem pod wrażeniem pigmentacji tych cieni. Tak to się prezentuje. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie. I teraz ja nie będę szaleć bardzo. Po prostu Blinding Lights, czyli ten piękny, błyszczący cień na środek powieki. Popatrzcie, jak on się błyszczy i on, widzicie, jak ja tutaj włożyłam palec, to on już tak zaczął się troszeczkę jakby ubijać. Wygląda tak. Bardzo ładnie. Chciałabym zaznaczyć, że nie jest na żadnej bazie. To jest taka folia. Bardzo ładnie wygląda. I nie nakładam do samego końca, bo Rose Doll, oj, czyli ten cień nałożę sobie właśnie tutaj bardziej wewnętrznego kącika i wszystko tutaj połączę. O. Fajny, dzienny makijaż. Na dolnej powiece nie będę szalała z błyskiem, sięgnę po prostu po ten biały cień i lekko tutaj sobie rozjaśnię tą okolicę. W samym wewnętrznym kąciku, a tutaj na środek nałożę coś błyszczącego i będzie to ten Rich Cup, czyli ten taki miedziano-złoty cień. I ja go nałożę już pędzelkiem. Ok, i tak prezentuje się efekt końcowy. Szybki, dzienny makijaż przy pomocy właśnie palety Classy or Sassy. Ja sobie teraz szybko wytuszuję rzęsy i wracam do Was z efektem. Moi drodzy, i tak prezentuje się efekt końcowy makijażu właśnie wykonanego paletą Classy or Sassy WIBO oraz pięknie błyszczące rozświetlacze WIBO również, które powstały we współpracy ze Stysiem. Ja powiem Wam szczerze, że ja jestem mega, mega zaskoczona jakością tych cieni. Te cienie są naprawdę super. Jak za 15 cieni za 60 zł to jest naprawdę mega deal. Ja Wam serdecznie polecam, <laughs> uciekajcie do Rossmannów, bo są otwarte, lub zamawiajcie przez internet. Naprawdę wyszedł mi taki ładny, dzienny makijaż. Szczerze mówiąc, taki podobny trochę do makijażu, który osiągniecie Bohemą z Glam Shopu, tylko że tam są same takie brązy, a tutaj macie jeszcze coś kolorowego. Naprawdę jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona tą paletą. Rozświetlacze już wiecie, że mnie totalnie kupiły, więc ja Wam polecam właśnie przejść się do Rossmanna i zaopatrzyć właśnie w tą kolekcję. Nie jest droga, jest naprawdę świetna i wiem, że jest to edycja limitowana, więc im szybciej, tym lepiej. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie więcej takich testów właśnie nowości. Bardzo chętnie będę dla Was nagrywać. Makijaż jest naprawdę cudowny, taki mega dzienny. Wyczekujcie wersji Sassy, bo na pewno się na kanale pojawi. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!